Dobry. Otrzymałem dzisiaj pocztóweczki, parę sztuk z Gdańska i chciałem przeczytać. Z pozdrowieniami ze słonecznego Gdańska, gdzie z rodziną spędzam święta oraz Sylwestra od Mateusza, Gosi, Amelii Kupiec.
Słońca nie ma.
Z całego serca dla Mateusza Kupca dziękuję.
A to ci, co byli. Oni powiedzieli, że to pocztówka.
I życzę dla ich wesołych świąt, szczęśliwych, radosnych, pogodnych i tak dalej.
Ja całe Gdańska.
Następna pocztóweczkę wyciągnę.
Od Bolka?
Ładne. Co?
Od Bolka i Lolka?
Od Bolka i Lolka.
No i dobra.
Nie, to z Białegostoku ktoś.
O.
Białystok to.
To pozdrawiam Białystok.
Tylko tutaj jeszcze było tak dołączone chyba.
Tak? Weź na razie, bo my nagrywamy. No na razie.
Było tak dołączone chyba, o, jakś.
Dobra.
Albo może gdzieś tu z boku było dołączone kawałek. I chcę przeczytać. Krzysiu, tu twój największy fan, doradca i twój najgorliwszy obrońca, Bukacz. Krzysiek, codziennie myślę o tobie. Suchy nie zasługuje na tak oddanego człowieka jak ty. Krzysiek. Tutaj zaplemione.
To proszę mnie nie oglądać i zamykać oczy.
Nie myślę, jakby nam Bukat. Proszę o błogosławieństwo. O błogosławieństwo. Szanowny panie, pan nie napisał imienia dokładnie, ale ja będę czekać na pana. Możesz pan przyjechać do mnie, nawet zapraszam. I proszę pana, z całego serca panu dziękuję.
To nikt musi, jak będzie jechał, to musi beret zdjąć.
A teraz jeszcze otrzymałem
No musi beret zdjąć.
Bo starsi ludzie chodzą najczęściej w beretach. To ja wiem.
Pismo z Urzędu Miasta Białegostoku do mnie. Szanowni Państwo, w związku z wejściem nowej ustawy w dniu 10 grudnia 2017 roku w dzielnicy Starowiece Rada Miasta Białegostoku uchwaliła nowe zarządzenie, że każdy mieszkaniec ulicy Szkolnej ma obowiązek mieć taki sam kolor płotu. Rada Miasta zdecydowała i wybrano na wzór płot ogrodzenie z posesji numer Kargula Szkolna 15. Każdy z mieszkańców winien się zastosować do końca bieżącego roku. Niezastosowanie się grozi grzywną w wysokości, o Jezu, mało napisane.
25 miliardów dolarów, ale ogółem to chyba trzeba teraz
2 stycznia.
Kupić farbę.
2 stycznia specjalna komisja będzie sprawdzała, czy mieszkańcy zastosowali się do zarządzenia.
nie kupić.
Z poważaniem w imieniu Rady Miasta Białystok. Kto się podpisał? Sam prezydent Tadeusz Truskolaski. Dziękuję, panie Tadeuszu Truskolaski.
Jak się pan do tego odnosi?
Dostosuję się do takiego samego płotu wysokiego, a nawet wyższy postawię od Kargulka.
Nie, to bunkier trzeba zbudować już.
I ja będę stawiać, wie pan z czego? Z pustaków płot postawię. Ja już pomyślałem, on z takiego jak pustaków, żużelbetonowych.
I kolor będzie ten sam.
Kolor ten będzie sam, <laughs> będzie pasować do koloru. No, jeszcze jeden.
A ja nie z pustaków, wiesz z czego?
Z czego?
Płyty, nie płyty to są, co budują bloki.
O!
Elewacja.
<laughs>
Płyty takie grube i trzeba takie grube.
I pion.
O, i bardzo takie wysokie jak czteropiętrowy budynek.
To będziemy budynki stawiać, tak? Murować. <laughs>
Nie, to będzie
Po granicy budynki.
tak właśnie zrobione.
Otrzymałem jeden, teraz najważniejszy list. I chciałem powiedzieć tak, podziękować temu panu, pani, przepraszam, pani, że przysłała do mnie wiadomość, kto zablokował kanał.
Gdzie?
Tylko nie mów nazwiskami.
Nie, nie będę mówić nazwiskami. I nie ujawnię tego listu nawet, bo to tylko do dyspozycji mojej i Meksykana będzie. I zrobię ksero i przekażę to dla Meksykana ten list, żeby on wiedział, kto zablokował ten kanał. A
Kula leci tam już do niego, kula leci i doleci, wreszcie doleci kula ta cudowna kula i walnie w czoło i będzie wesoło.
powiem tak. Pani, która ma lat 24 i jest ładną, bardzo piękną kobietką, tylko nie pokażę zdjęcia ani nic na YouTubie, bo to tylko do dyspozycji mojej. I chcę powiedzieć tak. Pani kochana moja z miejscowości
Śledzą, robią zdjęcia. Nie mają takiego prawa. No jakie prawo?
imię nie mogę wymienić. Imię mogę wymienić na YouTube. Pani Diana. Mam panią adres, mam panią wszystko. Pani niedaleko mieszka. Czy pani się zastanawiała się, co pani robi? Wie pani, że nie można fotografować ludzi bez pozwolenia? Że pani będzie karana za to? Że ja założę sprawę? Ja mam adwokatów. Za takie coś, co pani robiła z człowiekiem, który panią namawiał, to wie pani co? Naprawdę przyjdę się dla mnie.
Taki